KlopBabcia, KlopBabcia. Słuchajcie, reguły. Reguły są nudne i męczące, prawda? Także ja nie zamknę tej klapy od klopa, bo już mi się nie chce. Bo to już jest zbyt męczące. No ale bywają takie reguły, które jednak są potrzebne. Na przykład jak te, które ustalają zasady funkcjonowania ruchu drogowego. Bo bez tych reguł pozabijalibyśmy się na drogach naszych i ulicach, zabijalibyśmy się jeszcze bardziej niż teraz. Chociaż i teraz i z tymi regułami jesteśmy w ścisłej czołówce. Po prostu lechitów tyle ginie na ulicach, placach, autostradach, <laughs> w ciągach komunikacyjnych, jak mało w którym kraju. No ale to tak na marginesie. Ja ustaliłam regułę, że w piątek robię taki filmik podstawowy, a w międzyczasie jak mi coś przyjdzie do głowy. Ale piątek mi się przestał podobać, bo jednak piątek to niedobry początek, to zły początek. Tak. Także zmieniam regułę, bo reguły są po to, żeby je zmieniać. Ja teraz będę regularnie zamieszczać filmiki w sobotę. Bo sobota to urodziny Almakota, a niedziela to urodziny Pierdziela. Ale Pierdziel pojechał na wycieczkę rowerową i nie wiem, kiedy wróci. Także na razie będą urodziny Almakota i ja w sobotę będę zamieszczać moje filmiki. Także wolę sobotę. Aha, jeszcze jedno odstępstwo od zasad i reguł. Odchodzę, odcinam się od odcięcia zupełnego od projektu Dupa. Od czasu do czasu pokażę ten projekt Dupa, ponieważ trochę mi brak na YouTubie mojego projektu Dupa. Pokazuję go na Instagramie i na TikToku, no a na Facebooku. Ale ponieważ YouTube był pierwszym miejscem, gdzie cokolwiek pokazywałam, więc jak mi się jakiś filmik spodoba z cyklu Projekt Dupa, to sobie zamieszczę. Dobrze? Jak będzie chęć. Moja. Jak masz chęć, to se wkręć śrubkę w dupkę numer 5. Myślicie, że to jest numer 5? Nie, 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 nie. Nie, nie, to jednak wrócę do zasady, żeby zamykać te klapy od klopa. No dobrze. To teraz piję wasze zdrowie szampanem. Gul, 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 gul. KlopBabcia.